Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W dzisiejszym materiale chciałbym poruszyć temat stworzenia ludzi przez inżynierów, jedną z najbardziej rozwiniętych technologicznie cywilizacji w uniwersum obcego. Ta enigmatyczna rasa we wczesnych stadiach rozwoju cywilizacyjnego była zgoła inaczej nastawiona do wszelkiego życia we wszechświecie. Pełnili oni wprost funkcję kreatorów materii organicznej, powodując, że wiele dotąd niezamieszkałych planet zostało zasiedlonych przez organizmy, które stworzyli. Ich najważniejszym nurtem technologicznym była bioinżynieria. Wszelkie przedmioty przez nich stworzone nawiązywały wyglądem do żywych organizmów, w tym nawet same statki, jak i miasta. W pewnym momencie, gdy udało im się wyodrębnić substancję nazwaną przez ludzi czarną mazią, otrzymali możliwość kreowania życia wedle swojej woli. Jak wiecie, czarna maź powoduje gwałtowny rozpad strukturalny D N A i mutacje, dzięki czemu każda materia organiczna, która wejdzie z nią w kontakt, przekształca się drastycznie, powodując powstanie zgoła odmiennych organizmów. Jest to tak de facto czysta loteria, a sam efekt końcowy zależy od bazy organicznej, z którą wejdzie w reakcję ta niesamowita substancja. W ten sposób w pewnym momencie planetą, na której inżynierowie postanowili rozpocząć swój eksperyment, była Ziemia. Wybrany przedstawiciel ich gatunku w iście rytualny sposób dostąpił zaszczytu rozpoczęcia nowej linii ewolucyjnej na naszej rodzimej planecie. Gdy spożył specjalnie przygotowaną porcję czarnej mazi, jego D N A zaczęło się błyskawicznie rozpadać i mutować, czego efektem były narodziny organizmów, z których powstał człowiek. Eksperyment tworzenia nowej linii ewolucyjnej trwał przez bardzo długi okres, przy czym inżynierowie starannie go nadzorowali. Nawiązywali kontakt z ludzkim gatunkiem, gdy ten był jeszcze cywilizacyjnie w powijakach, dzięki czemu na ścianach jaskiń na Ziemi można było zaobserwować malowidła przedstawiające gigantów. Niestety drastyczny rozwój cywilizacji inżynierów zmienił ich nastawienie względem życia we wszechświecie, rozpoczynając okres rozłamu ich kultury i wojen, jakie toczyli z innymi przedstawicielami obcych cywilizacji, a także drastyczny czas, w którym to część planet, na których mieszkali, padła ofiarą ich własnej cudownej substancji. Kontakt z ludźmi został porzucony, a ludzkość zapomniała o przybyszach z gwiazd. Jak się możecie jednak domyślać, część kast inżynierów nie zapomniała jednak o planetach, na których przeprowadzali eksperymenty. Inżynierów niepokoił gwałtowny rozwój cywilizacyjny ludzkości, a także nasz ekspansywny, wyniszczający stosunek. Wiedzieli, że jeśli ludzkość w tym tempie będzie kolonizować galaktykę, to za być może tysiące lat zagrozi swoim stwórcom. Radykalny odłam gigantów, wywodzący się najprawdopodobniej z kasty wojowników, postanowił wyeliminować ludzkość za pomocą czarnej mazi. Ostatecznie jednak ugrzązł na księżycu, nadając w niebo komunikat wabiący nieświadomych podróżników.
Podsumowując, ludzkość została stworzona przez inżynierów w momencie, gdy eksperymentując, tworzyli oni nowe linie ewolucyjne na licznych planetach. Pilnowali nas i nadzorowali rozwój do momentu, aż ich samych ogarnął poważny kryzys, po którym tak de facto nie powrócili już do swoich dawnych założeń. Z pokojowych kreatorów życia stali się agresywnymi niszczycielami cywilizacji, których od środka niszczył rozłam społeczny. Mimo że większa część cywilizacji miała poważniejsze problemy niż rozwijająca się ludzkość, radykalny wojskowy odłam postanowił jednak wymazać efekty swoich dawnych eksperymentów, gdyż mogłyby one dobić rasę inżynierów, którzy i tak stali już na skraju drogi bez odwrotu i powolnego upadku. Uwaga, uwaga! Już za kilka dni zadebiutuje nowy film z uniwersum Obcego i Predatora. Historia przeniesie nas na teren przyszłych Stanów Zjednoczonych, gdzie pojawi się być może jeden z najpotężniejszych predatorów. Jeśli będziecie chcieli posłuchać jego historii, ogarniemy o nim materiał po premierze filmu piątego sierpnia. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!